Jak się stanie, będę z tobą. Ale dalej pójdziesz sam. Podążaj swoją ścieżką, a dotrzesz tam, gdzie trzeba. Mamo, dzielny, dzielny chłopak, wstań, atryuś się, zbudź się. <noise> Dobrze znowu cię widzieć. E, cześć. Gdzie, gdzie jest mój ojciec? Kręci się tu, pogaju. Na pewno się cieszy. Dzięki Eir. jak się tu znaleźliśmy? Dzięki wierzą, Twojej koleżance z wielkim Wilkiem i naszej zdolności transportowania godnych wybrańców, Udało nam się sprowadzić ocalałych do Gaju chodmi misa. Dużo nas ocalało? Więcej niż mogliśmy się spodziewać. Zajmujemy się tu rannymi, ale reszta już zaczęła rozbijać obóz głębi w Gaju. Czy Freyrowi udało się. Obawiam się, że poległ. No tak. E... Dzięki za połatanie mnie. Uważaj na siebie, jesteś ranny. Ona ciągle gdzieś tam jest. Już niedługo. Freya już o tym mówi. Tu sięgnęj o sprawiedliwość. Starczy, mamo, serio, spokojnie. Tryd. Loki. Tak się cieszę, że żyjecie. Nawet nie macie pojęcia. I przykro mi. Thor był. On się starał. Wiecie? Szkoda, że nie mogłem mu pomóc. Nic nie ukoi waszego bólu. Ale może teraz, bez Odyna, będzie wam lżej. Zdecydowanie tak. Loki. To był zaszczyt walczyć u boku giganta. Zapamiętaj. Zostajesz w Midgardzie? Jakiś czas. Potem muszę coś odnaleźć. Ja pomogę Lili Sviniamu ściągnąć resztę Asgardczyków do Wanaheimu. Muszą stanąć na nogi. Oby to był dla nich nowy początek. Dla Was też. I mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz, Tryt. Powodzenia. Trzymaj się, Loki. Bądź zdrów.

Jeśli możesz, zanieść to drewno do namiotu brata. Loki! Hej! Dobrze, że mnie nie zapomniałeś przez ten uraz głowy. Bo dostałeś w głowę, nie? Wszystko mi się trochę rozmywa. Może to był ktoś inny? Tak czy siak? Stary! Naprawdę dobrze cię widzieć. Ciebie też. Chyba nie narzekasz na nudę? Wiesz, cieszę się, że mogę pomóc. Już prawie wszyscy mają posłania, a wilk twojej koleżanki pomaga nam w polowaniu. Jedzenia powinno starczyć dla wszystkich. Bez jaj! Bez jaj! I słuchaj, dziękuję za wszystko. Nie byłoby tu nas, gdyby nie ty i twoi przyjaciele. Nie ma o czym mówić. Szkoda tylko, że nie uratowaliśmy więcej osób. Loki, dobrze się spisałeś. Dzięki, Skjoldr. Uważaj na siebie. Hej, przecież mnie znasz. Widział ktoś jakieś wolne koce? Może i śniegi topnieją, ale w nocy i tak będzie z zimno. O, tu jesteś! I jeszcze zdrowie młodego! Skol! Zdrowie! Skol! Nie byłoby nas tu, gdyby nie ty, i poświęcenie Frejra. To prawda. Właśnie wymienialiśmy się historiami o Frejrze. Tak, tak. Na czym to ja. No tak. Spodziewałem się spotkać tego wielkiego wojownika, stratega i urodzonego przywódcę. Sława go wyprzedzała, lecz on sam okazał się zupełnie inny. Ale przekonał mnie do siebie. Był tak niesamowicie życzliwy. Nie przeszkadzało też, że był przystojny. Był, prawda? I niezwykle czarujący. Dość już, bo zaraz znowu się przez Was rozpłaczę. Przepraszam, muszę znaleźć ojca. Uważaj na siebie! Pamiętacie, jak stary stanął w płomieniach. Dobrze widzieć cię na nogach. Frejo... Sam dokonał wyboru. Nie mogłam go tego pozbawić. Ocalił nas. Nigdy tego nie zapomnę. Odebrano mi dawną rodzinę kawałek po kawałku. Ale teraz znajduję pocieszenie w nowej. Twoja matka miała rację. Dorosłeś w końcu do tego łuku. Stałeś się dzielnym wojownikiem, ale co najważniejsze, wciąż masz dobre serce. Nic przez to przeszedłeś tego nie zmieniło. Jestem z ciebie bardzo dumna, Atreusie. Dziękuję. Za wszystko. Muszę znaleźć ojca. Idź. Atreusie! Napędziłeś nam stracha. Dobrze ci widzieć, Mimirze. Słuchaj. Chcę podziękować. O, o, w końcu jestem najmądrzejszym człowiekiem świata. Nie chodzi tylko o to. Słuchałeś mnie. Byłeś dla mnie mentorem. A czasami nawet... Cóż... Nawet drugim ojcem. Chłopcze... Chwila. Muszę to powiedzieć. Jestem ci taki wdzięczny. Ha. Też cię kocham, braciszku. Do zobaczenia. Dobrze Cię znowu widzieć, Atreusie. Ciebie też, Hilda Swini. I całkiem tu przyjemnie, co? Nie tak głośno. Nic nam nie będzie. Dobrze się spisałeś, mały. Jestem z Ciebie dumna. Hmm. Może znajdziemy ci jakieś smakołyki? Dobrze, moja kolej. A kto to idzie? <noise> tak, znamy go. <noise> Może kiedyś uda mi się cię zaskoczyć? Hmm? Już to zrobiłeś. w dobrych rękach. Dzięki za ratunek. Uznałam, że lepiej będzie jeśli. Sama napiszę zakończenie. Ciągle nie powiedziałeś ojcu, co? O czym nie powiedziałem? No weź. O wizjach gigantów, już to widziałam rozumiem. Wszystko wokół mówi mi, że muszę to zrobić. To jest. Nie mogę znaleźć słów. Chodź ze mną. Chcę Ci pokazać coś ważnego. Tobie także. Ja. Nie chcę przeszkadzać. To dotyczy Was obu. Tobie też, ojcze. To... jak się kończy ta historia? Co? Przed Ragnarokiem. Obiecałeś ją dokończyć, jeśli usnę. Hmm. Kiedy śmierć przybyła, spytała starca, dlaczego ją wezwał. Widząc ją przed sobą, starzec nagle zmienił zdanie co do swojej prośby. Po krótkiej chwili spytał śmierć, czy nie pomoże mu podnieść drewna, by mógł pójść dalej. Nie był gotów umrzeć. Pragnął żyć dalej. Całkiem sporo tu dymu. Po zniszczeniu Asgardu jego szczątki rozsiały się po reszcie światów. Mogą wciąż być przy nich Einherjerzy. Ale nie po to was tu zabrałam. Mama? Mój ołtarz w Jotunheimie. Ona go zniszczyła. Byśmy nie znali naszego losu. Obraliśmy własną drogę dzięki niej. Postąpiła wbrew swoim. Wbrew nam aby cię chronić. Nie otworzy się. Przekro mi. Ojcze, ja... muszę z Tobą porozmawiać. Gdzieś są inni giganci i muszę ich znaleźć. Chyba wiem, gdzie szukać, ale. to tylko mój obowiązek. Muszę zrobić to sam. Nie, nie chcę robić tego sam, ale. ale muszę. Trudno to wyjaśnić. Czujesz strach? Tak. Zatem musisz zrobić to sam. Jak mnie uczyłeś? Tak. Dziś ocaliły nas tylko Twoje wybory. Komu ufać? Z kim się przyjaźnić? Pamiętaj o umowie. Opiekuj się nimi. Co tam zobaczyłeś, bracie? Drogę, której nigdy nie znałem. Co teraz? wyłączycie się Ano Zajmiemy się tym razem powinniśmy pomówić o Gnie. Nie musimy o niej rozmawiać. Musimy ją znaleźć. Ale Odyn wybrał ją na nową królową Valkyrii, boginię wanów, twoją przyjaciółkę. Gna od dawna jest wierna Asgardowi. I od dawna się nie przyjaźnimy. Dlaczego? Dokonałam wyboru, którego nie poparła. Nienawidzi mnie Kratosie. Będą z nią problemy. Chyba powinniśmy znaleźć cię. Jestem bardzo za naszego siłacza. Score. Score. Dziesiąt osób na obóz. Rzecz jasna, nie rozdzielimy rodzin. Trzymaj się, Kratosie. Dziękujemy. Doceniam to. Przyniesiemy jak najwięcej zapasów, ale to wciąż niewiele. Tym się nie ma. Kto tylko może, poszuka więcej. Asowie oraz Wanowie. Razem. Dokąd najpierw? Możemy zająć się niedokończonymi sprawami. Lub zbadać te szczątki Asgardu. Tak czy siak, idziemy z tobą, bracie. Lunda wspomniała też o spotkaniu poświęconym pamięci Broka w tawernie Reba w Svartalfheimie. Chciałbym tam pójść.